LEGO Duplo 5819 Wyścig w Tokio. Przeznaczony dla osób w wieku 2 do 5 lat. W zestawie znajdziemy dwa auta w kolorze czerwonym i zielonym o długości 7 cm. Start ze światłami, flagą, beczką z olejem. Mamy tu także kwiaty. Wyścig w Tokio należy do prestiżowych zawodów, w których udział i wygrana są bardzo ważne. Na starcie stanęły dwa super szybkie auta, Zygzak McQueen i Carl Veloso. Oba są dobrze przygotowane i chcą wygrać. Wjedź na linię startu i ruszaj po zwycięstwo. Który z nich będzie pierwszy, zależy tylko od Ciebie. Zestaw składa się z 45 elementów.
Inne zestawy z tej serii.